Witam, dzień dobry moi drodzy. A dziś film pod tytułem Jak ta osoba Cię wspomina? Jak ona Cię wspomina i czy w ogóle Cię wspomina? Karty mamy, grupy mamy trzy i mamy tak naprawdę kartę Lorda, pan w kapeluszu. Mamy karta Melancholii, grupa numer 2 i karta Niespodzianka. Może byliście taką niespodzianką od losu dla tej osoby. Wybierzcie sobie grupę, talię, zaczynamy. Jak ta osoba Cię wspomina? Grupa Lord. <clears throat> Co ona teraz myśli o tej waszej znajomości na przykład? Może jakieś uczucia się pojawią? Jak ta osoba Cię wspomina? Co tu było między wami? I jak ta osoba Cię wspomina? A co tu było między wami? No, jedna z osób na pewno poszła swoją drogą. Uważam, że na przekór drugiej. Na przekór. Tu trochę dumy i uprzedzenia się pokazuje. Czyli jedna z osób, nie wiem, na przekór drugiej poszła swoją drogą. Ktoś poszedł swoją drogą, ponieważ to tak jakbyście wy poszli swoją drogą, dlatego że te karty pokazują, że mieliście wrażenie, że ta osoba, nie wiem, kocha bardziej siebie, a może wy kochaliście bardziej siebie, dlatego poszliście nową drogą, bo nie nadawaliście na tych samych falach, bo za bardzo się różniliście. Co tu było? Na pewno była jakaś relacja czy związek, to karty pokazują. Ale ludzie do siebie jakby nie pasowali. Jedna osoba nie do końca była całkiem po stronie drugiej osoby. Ale takie tu jest pójście do przodu swoją drogą na przekór drugiej osobie. Nawet jeżeli was serce bolało, to się na przykład oddaliliście na przekór, żeby pokazać, że trudno, boli mnie serce, ale tak będzie lepiej dla nas. No dobrze, zobaczymy, jak ta osoba cię wspomina. O, jak was wspomina? Jako kogoś do tańca i do różańca, jako taką bratnią duszę, to na pewno.
Natomiast ona uważa, że wy, nie wiem, sami nie byliście w dobrym momencie życia, sami nie wiedzieliście, czego chcecie. Wtedy, kiedy byliście z tą osobą w jakiś tam sposób, te karty pokazują, ta osoba ma takie wspomnienia, że traktuje was jako, nie wiem, jak ta osoba cię wspomina. To mogła być jakaś taka zażyłość, może nie było związku, może nie wiadomo było, o co chodzi do końca. Na pewno karty pokazują, że ta osoba wspomina was jako taką bratnią duszę. Natomiast ona uważa, że gdzieś tam w pewnym momencie, kiedy nie wiem, czy byliście bliżej, czy się spotykaliście, te karty pokazują, że ta osoba uważa, że wy sami nie wiedzieliście, czego chcecie. Z tego wyniknęła ta porażka między wami, że to może nic się nie wydarzyło albo nie poszło do przodu, bo wy nie ta osoba tak wspomina jakby, że no byliście do tańca i do różańca, jak bratnia dusza i tak dalej, ale w momencie, kiedy coś tam między wami było, to karty pokazują, że ta osoba uważa, że wy nie byliście gotowi, sami nie wiedzieliście, czego chcecie. Teraz ta osoba jest w ogóle w izolacji. Gdzieś tam zaświeciło dla niej słońce, ale przy niej jest izolacja i choroba przy tej osobie, muszę wam powiedzieć. Jak ta osoba cię wspomina? Tu się karty pokazują. Mogło się zadziać szybko, intensywnie, gwałtownie, mogła być nawet namiętność, ale te karty pokazują, że jeżeli między wami coś było więcej, to jedna z osób, być może wy się oddaliliście, a może wy się oddaliliście, bo ta osoba chciała jakichś zmian. Tak mi te karty pokazują. Wspomina was dobrze, natomiast uważa, że w tym momencie, kiedy coś tam było między wami, wy nie byliście gotowi, wy sami nie wiedzieliście, czego chcecie. Może byliście w jakiejś relacji, może ta osoba by musiała poczekać. Te karty pokazują, że na tamten moment ta osoba uważa, że nie można było z wami świętować. Czyli, że ta osoba czekała na jakiś lepszy moment, aż coś się fajnego zadzieje, ale nie można było, dlatego że ona uważa, że to wy nie byliście przekonani co do tej znajomości, że nie wiedzieliście, czego chcecie i to doprowadziło tak naprawdę do jakiejś porażki. No właśnie. Jak ta osoba was wspomina? Jako dobrego przyjaciela, dobrą przyjaciółkę, osobę, no taką do tańca i do różańca. Tak was wspomina. Natomiast te karty pokazują, że dla tej osoby jej on w ogóle było trudno. Te karty pokazują, że też było jej w jakiś sposób trudno tej osobie. Ale ona nic nie mogła zrobić, moim zdaniem. Ona tak uważała, że ona nic nie może zrobić. Bo tutaj karty pokazują, że był brak i tak dalej. A może wy odrzuciliście jeszcze jakąś propozycję. Dla tej osoby zaświeciło słońce gdzieś tam w życiu. Ale powiem wam szczerze, dla mnie ona jest w samotności i w chorobie.
W samotności i w chorobie. Dlaczego? Te karty w ogóle mi pokazują jakieś takie, nie wiem, czy ta osoba poddała się jakiejś operacji, jakiemuś zabiegowi. W szczególności na kręgosłupie te karty pokazują. Nie jest zadowolona do końca ze swojego życia, nie ma absolutnie pretensji do was. Wspomina was jako takich do tańca i do różańca. Ale wtedy, kiedy coś było między wami, ona uważa, ta osoba, że wy nie byliście na to gotowi. Wy mieliście, nie wiem, jakiś obraz negatywny jeszcze swojej przeszłości, może tej wiary nie mieliście. Tak mi te karty pokazują. Tyle, moi drodzy, dla grupy Lord. Zobaczmy grupę numer 2. Co to było? Melancholia. Co tu było między wami? Najpierw zobaczymy i jak ta osoba cię wspomina. Co to było między wami i jak ta osoba was wspomina? Mogliście chcieć być najważniejsi w ten sposób. A nie byliście. Może ta wasza osoba znalazła sobie inny cel w życiu. Wy się pokazujecie tutaj w nerwach, bo ta osoba jakby nie zwraca na was uwagi. Wy chcieliście być najważniejsi, ale może była też taka sytuacja, że ta osoba odwróciła się od was i poszła w innym kierunku, w kierunku innej osoby. Jak ta osoba was wspomina? Jako osobę bardzo zależną od siebie. To tak jakbyście byli zależni od tej osoby. Te karty mówią, że były dobre rokowania. Ta osoba uważa, że to były fajne rokowania na coś. Ale tak jakby ta osoba przy was pokazuje się jako taka stabilna, konkretna, a wspomina was na zasadzie takich, wiecie co, emocji fiu bździu. W ogóle te karty pokazują coś takiego, że ta osoba uważała, że ta wasza taka Młodzieńcza, wiecie, energia była bardzo fajna, ale ta osoba wspomina was jako osobę taką niestabilną, że wy może, nie, bo tutaj mamy do czynienia z osobą bardzo konkretną i być może, wiecie, to jest taka osoba, która ma zasady, tak? To jest taka osoba, która mówi do dziecka usiądź prosto, nie garb się na przykład, jak zacząłeś, to skończ, zrób to, zrób tamto i takie konkrety są w życiu u tej osoby. Bardzo stabilna, konkretna osoba. A wy być może nie mieliście tej stabilności, wy mieliście lekkość w sobie, bo tu się pokazuje, że kiedy ta osoba was poznała, na przykład to wy mieliście tą swoją taką młodzieńczą, piękną energię, taką leciutką. To się mówi w ogóle młoda energia, młoda dusza, o w ten sposób. Przy was jest radość, przeżywanie życia, coś takiego. Wy byście chcieli właśnie albo przeżywacie, albo chcielibyście korzystać z życia. Wcale nie znaczy, że nie potraficie zarabiać pieniędzy czy cokolwiek, tylko że ta osoba była bardzo stabilna przy was. No, mogła być nawet jakaś różnica wieku. I teraz jak was wspomina? Jako osobę, z którą coś tam dobrze rokowało, ale nie wyszło. Bo mogły być jakieś niespełnione obietnice, bo może zachowaliście się w nieodpowiedni sposób, a może chodziło też o dziecko. No i co teraz przy tej osobie? Powiem wam, że ta osoba się bardzo spełnia w życiu. Bardzo. Jest tutaj naprawdę spełniona, zadowolona, jest u niej pęd, nawet przepych bym powiedziała taki trochę w życiu. Ona się spełnia, ona się realizuje bardzo. Jeżeli was wspomina, to jako taki fajny motyw w życiu, ale no, że było coś, fajnie rokowało, nie wyszło, bo wy jesteście zbyt mało stabilni dla tej osoby. Może nie spełniliście oczekiwań tej osoby, coś takiego, może chodziło o dziecko. I teraz karty pokazują, że może chcieliście być najważniejsi, a ta osoba uważała, że na to nie zasługujecie. I teraz zobaczymy czemu. Bardzo możliwe, że ta znajomość od samego początku nie była do końca odpowiednia i bardzo możliwe, że wiedzieliście, w co wchodzicie, że to jest osoba bardzo konkretna, która ma jakieś oczekiwania i tak dalej. Przy was jest słońce. Może też było taka sytuacja, że weszliście w tą relację krótko po jakiejś długiej znajomości swojej w życiu. I teraz dla tej osoby bardzo dobrze rokowaliście na początku, ale karty mówią o tym, że zwabiła ją ta wasza lekkość, ta piękna energia i tak dalej, ale ona uważała, że wy nie nadajecie się, że jesteście, nie wiem, w zbyt lekkiej energii, że nie spełnicie jakichś oczekiwań albo nie spełniacie. Dlaczego? Bo ta osoba miała plany. Finanse, finanse i jeszcze raz finanse tu się pokazują. Finanse, finanse, finanse. I ta osoba jest, uważam, że w dobrobycie, dla niej świeci gwiazda, słuchajcie. Ona może mieć nowe znajomości.
Dom, rodzinę, już na ten moment. Ona jest tutaj spełniona, ta osoba. Fajnie rokowaliście, wnieśliście jakąś super energię do życia tej osoby, ale ona uważała, że wy nie jesteście stabilni, może jesteście zbyt emocjonalni, może nie potraficie dotrzymać słowa, może uważała, że powiedzieliście coś nieodpowiedniego. I teraz co? Spełnia się ta osoba w życiu. Tak mi te karty pokazują. Tak was wspomina. Ja nie mogę powiedzieć, żeby wspominała was jakoś bardzo źle, natomiast uważa, że no jakby ta osoba jest bardzo stonowana, a wy byliście wtedy w jakiejś takiej energii swobodnej bardzo, tak? Może radości, może właśnie przeżywania życia, może chcieliście czegoś fajnego, chcieliście przeżywać po prostu to życie, może wyrwaliście się z jakiegoś związku, a ta osoba pragnęła stabilności. I to nie jest tak, że pragnęła związku stabilnego czy czegoś takiego, tylko karty pokazują, że ona ma jakieś zasady, ona ma jakieś wymagania co do drugiej osoby. No i bardzo tutaj też pokazują się pieniądze przy tej osobie. Tyle dla grupy numer 2. Melancholia. I grupa numer 3. Niespodzianka. Może byliście taką niespodzianką dla tej osoby w życiu. Może ktoś was zesłał, żeby pomóc tej osobie. Czasami tak te karty pokazują też. Zobaczmy, jak cię wspomina ta osoba. I teraz zobaczymy, co to było między wami. Co to było między wami? I jak wspomina cię ta osoba? A co tu było? Najpierw zobaczmy. Było wielkie kuszenie i pociąg, na pewno karty pokazują. Może nie było konkretnej decyzji. Tak mi te karty pokazują. Zaraz zobaczymy. Tutaj jest coś takiego. Zawieszenie. Bardzo dobrze was wspomina. Uważam, że nie skorzystała z okazji ta osoba. Może nie poznała was do końca? I strasznie duże tutaj kuszenie. Może i była namiętność tylko i wyłącznie wtedy. A może było wielkie kuszenie, wielki pociąg w stosunku do siebie. Może było coś tutaj nawet takiego toksycznego, jakieś połączenie takie, słuchajcie, że mogliście nawet się nie spotykać i tak dalej, ale tu jest jakiś taki ogień między ludźmi. Może nie było odpowiedniej decyzji, może nie została żadna decyzja podjęta. Ja uważam, że już jest pustka i cisza dawno między wami, natomiast wspomina was bardzo dobrze. W ogóle ta osoba uważa, że z wami to dzisiaj tak myśli, że no byliście takim spełnieniem dla tej osoby. Może dlatego, że nie zdążyła was do końca poznać?
Oj, te karty pokazują, że no mogliście być nawet miłością życia albo wiecie, właśnie taką osobą, że nie było wam coś dane. Było wam patrzeć na siebie z daleka albo spędzić tylko trochę czasu w życiu. Te karty pokazują, że ta osoba uważa, że byliście bardzo odpowiednią osobą tutaj do życia, do relacji, czegoś takiego. Powiem wam tak, gdyby było dane, to nawet te karty pokazują, że ta osoba spróbowałaby czegoś z wami znowu. Gdyby było jej dane. Bo te karty mówią o tym, że jak myśli o was, to myśli w ten bardzo dobry sposób. Że to nawet mogła być taka relacja przeznaczeniowa, że to mogła być nawet taka miłość przeznaczeniowa. Natomiast te karty pokazują, że tego już nie ma, jest cisza i pustka. Bardzo dobrze was wspomina. Czemu pustka i cisza? Bo ktoś, nie wiem. Bo się pokazuje, że tu był jakiś cios i odejście, rozstanie. A może wasze drogi się po prostu rozeszły. Bardzo dobrze was wspomina. Może być tak, że tęskniła ta osoba za wami jeszcze długo, myślała o was bardzo długo, ale wspomina was bardzo dobrze. Chętnie ja uważam, żeby jeszcze zadziałała. Na tamten moment, kiedy może się znaliście albo coś między wami było, no to te karty pokazują, że no ciężko było tutaj, trzeba by było może trochę życie przewrócić do góry nogami, że wtedy to były jakieś puste marzenia, coś takiego. No ale no, te karty mówią o tym, że gdyby było dane tej osobie, to chętnie zamknęłaby rozdział teraz, w którym jest w swoim życiu i zaczęła z wami od nowa. Tak was wspomina ta osoba, słuchajcie. Dlaczego? Bo wy macie coś takiego w sobie, że tą osobę ciągnie jak cholera. W ogóle tu mamy takie karty, słuchajcie, wy w takiej jesteście ponętności. Ta osoba jest w karcie zwycięzcy. Między wami jest ten diabeł, ten pociąg wielki. Ta osoba by zawalczyła, słuchajcie. Gdyby tylko było jej dane, gdyby coś tutaj się wydarzyło, to karty pokazują, że zawalczyłaby o to. Dzisiaj uważam, że ona myśli, że byliście grzechu warci. Dlaczego? Dlatego, że o Boże, jakie piękne są te karty. One mówią o tym, że byłaby równowaga. Ta osoba czuje, że dawalibyście sobie bardzo wiele, że byłaby z tego piękna, szczera miłość. Ja uważam, że ta osoba bardzo dobrze was wspomina. Gdyby dostała szansę, to by z tej szansy skorzystała, żeby tutaj wejść w tą relację znowu, bo wierzy w to, że naprawdę byłaby między wami szczera, piękna miłość, relacja docelowa. Przede wszystkim karty pokazują wybaczenie, jeżeli coś było może nie tak między wami, równowaga. Równowaga. Czyli ta osoba uważa, że wy idealnie pasujecie do niej, dlatego że dalibyście jej to, czego ona oczekuje w ogóle od drugiego człowieka, od miłości, od związku. I w drugą stronę tak samo.
No i cóż, ta karta niespodzianki. Tyle, moi drodzy, dla grupy numer 3. Pozdrawiam. Do usłyszenia.